A też mnie ożywił? Nie. Damian mnie ożywił. Kurde. Ja tam nigdy nie umiem podkloczeć. Damian lecisz. Tur, pyk, pyk, pyk! Ach, ja bym Ej, 80 punktów dostaliśmy! Szteńka, no wszystkie, wszystkie zęby! I chodź mi ją zanieść! Niesamowite! Wkrocz do krainy żywych umarłych przez drzewo, jeżeli się odważysz. Tak! Jest! Idziemy do drzewa chrapiącego. Zanieś ten ząb, bo to jest niech z tego. Ale czy to ci wyblokowało nowego? No to i co... no... Zanieś mu dziesiąty ząb! Dawid! Trurur.